Cześć, witam w tym kanale. Słuchajcie, w jednym z poprzednich odcinków tłumaczyliśmy, dlaczego na przykład orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego wydawane w składzie, w której są obsadzeni sędziowie dublerzy, są tak naprawdę z orzeczeniami nieistniejącymi, one nie obowiązują. Podawaliśmy nawet jeden z przykład jednego z sądów, tutaj akurat to był sąd rejonowy we Wrocławiu, który właśnie nie uznał wyroku wydanego przez sędziego dublera, a także wspominaliśmy o wyroku Europejskiego Trybunału Praw Człowieka, który właśnie stwierdził, że, no, że orzeczenia właśnie Trybunału Konstytucyjnego, w których brali udział ci sędziowie dublerzy, no tak naprawdę to nie są orzeczeniami sądu, one są nieważne. No i proszę Państwa, i, no i proszę Państwa, i tutaj mamy kolejny polski sąd, który właśnie nie uznaje wyroków Trybunału Konstytucyjnego wydany przez sędziów dublerów. Zapraszam na odcinek. Proszę Państwa, tutaj jest akurat mowa o Sądzie Rejonowym w Gorzowie Wielkopolskim w sprawie jeden C trzynaście dwadzieścia sześć na dziewiętnaście. I to jest wyrok z dnia dwudziestego czwartego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. A tutaj Sąd Rejonowy w Gorzowie Wielkopolskim rozstrzygał właśnie tutaj sprawę dotyczącą odszkodowania za um, uprawy zniszczone przez zwierzynę łowną. Generalnie w tej sprawie właśnie Trybunał Konstytucyjny wydawał orzeczenie, ale w skład właśnie składu, który wydało to orzeczenie, wchodził tak zwany sędzia dubler, czyli pan Mariusz Muszyński. Tak, notabene, biorąc pod uwagę, że to nie są sędziowie, to również ci dublerzy nie korzystają z przywilejów na przykład immunitetu sędziowskiego. Więc tak naprawdę takiego pana zatrzymuje się jak zwykłego Kowalskiego, nie jak sędziego. No i teraz pojawia się pytanie, czy sąd rejonowy miał prawo do tego? Oczywiście, że miał prawo, a to uprawnienie wynika bezpośrednio z Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej, konkretnie artykułu osiem ustęp drugi, zgodnie z którym przepisy Konstytucji stosuje się bezpośrednio, a także artykuł sto siedemdziesiąt osiem ustęp jeden, zgodnie z którym sędziowie podlegają tylko Konstytucji oraz ustawom. Między innymi właśnie na podstawie tego artykułu sto siedemdziesiąt osiem Konstytucji właśnie chociażby tutaj sądy uchwalały sprawy dotyczących tych nielegalnych restrykcji rządowych i zakazem prowadzenia działalności. Proszę Państwa, generalnie takich orzeczeń jest dużo więcej. To jest akurat kolejny przykład, gdzie no po prostu sądy dokonują tak zwanej, to się nazywa rozproszonej ochrony konstytucyjności. Tutaj Trybunał Konstytucyjny nie jest tak naprawdę sędziom do niczego potrzebny. A zwłaszcza powiedzmy takie wyroki wydawane przez sędziów dublerów, no, które po prostu są no, nieważne. Natomiast generalnie te wyroki mają dosyć spore implikacje wydawane przez Trybunał Konstytucyjny, bo wprowadzają pewien chaos prawny. No między innymi właśnie wyroki wydawane przez sędziów dublerów dotyczyło chociażby tej słynnej sprawy drukarza z Łodzi, czyli nieuzasadnionej odmowy usługi, a to jest konkretnie artykuł sto trzydzieści osiem Kodeksu Wykroczeń, który właśnie w Trybunał w części uznał za nieobowiązujący. Natomiast pomimo już kilku lat od wydania tego orzeczenia przez Trybunał, ten artykuł ciągle jest w kodeksie wykroczeń, a także policja ciągle na niego się powołuje. Więc to chyba nawet wskazuje, że nawet same tutaj organy państwa no nie za bardzo uznają orzeczeń wydawanych przez no, nielegalnie obsadzony skład Trybunału Konstytucyjnego. Natomiast innym przykładem takiego wyroku nieistniejącego to jest chociażby wyrok Trybunału Konstytucyjnego w sprawie aborcji. Również w tym składzie zasiadali no, sędziowie dublerzy. Co ciekawe, również sam Trybunał Konstytucyjny, który jest kontrolowany w stu procentach przez rządzących, no próbuje odbijać piłeczkę i właśnie chociażby to orzeczenie Europejskiego Trybunału Praw Człowieka uznaje za nieistniejące. No to jest akurat dosyć zabawne. Ale to również no, pokazuje również brak wyobraźni takich osób. Oczywiście tutaj, proszę Państwa, generalnie wyrok Europejskiego Trybunału Praw Człowieka, tak słowem wyjaśnienia, jakby nie wiąże tutaj polskich sądów, natomiast to jest kolejny argument, na który mogą powołać się sędziowie. No i właśnie taka sytuacja miała miejsce właśnie w przypadku tego wyroku wydany przez Sąd Rejonowy w Gorzowie Wielkopolskim. No i właśnie tutaj Sąd Rejonowy w Gorzowie Wielkopolskim w swojej argumentacji właśnie powołał się między innymi właśnie na wyrok tego Europejskiego Trybunału Praw Człowieka. No i proszę Państwa, i mniej więcej tyle w tym temacie, a ja tymczasem pozdrawiam. No i przy okazji zobaczcie, do czego się dokopałem akurat, jak przeglądałem swoje stare papiery. No generalnie coś takiego, zakopane od niepamiętnych lat w stosach akt i orzeczeń. Tutaj co mamy? No i wychodzi na to, że dzisiaj jest już rocznica siedemnastego czerwca, czyli już ponad dziesięć lat w tym zawodzie minęło, jak jeden dzień. O mój Boże, ale ja kiedyś wyglądałem. Ale chyba wtedy jeszcze nie wiedziałem, co mnie czeka. Piękny, młody i naiwny. <laughs> Ciekawe.